No witam, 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 witam wszystkich serdecznie. <clears throat> I dziś przedstawiam was do kolejnego bitwy,
Kowalski, analiza proszę.
Wydaje się, że dyrektorka tak ich omamiła, że boją się mówić.
której rozegrał główny bohater Polakiem. Bardzo świetna bitwa, bardzo moim zdaniem przyzwoita.
Pasują swoje lęki wymuszonym uśmieszkiem i wojną na maskotki.
Ale nie będę już wam spamował tego wyniku, tylko idźmy do bitwy. Więc wstępnie to e, pod nazwą Ba Bapatman, jeżeli dobrze mówię, na Polaku, e, na mapie Miasto Duchów, na losowanie dziewiątki, ósemki, dziesiątki. No i wszystko <clears throat> jest na szturm, to był szturm? Bitwa spotkaniowa, bitwa spotkaniowa. E, fajny wynik tym Polakiem zrobi. Jak widać, już załaduję, już ładujemy dwójeczkę. Stara zasada. Jak widzimy problemy, to ładujemy dwójeczkę. <laughs> No ale... No, no już koncept już jeden... Koce jeden B już przebił Polaczka, a on jeszcze nie zdążył jeszcze ustrzelić.
Uhu, ale skuteczność!
Ładnie pokrał tę trzydziestkę, niestety. No te trzydziestkę to jest słabo zagrał, szczerze mówiąc. Ale koncept jeden B jeszcze na niego się czai. T trzydzieści jest cofnięta, już się obraca, ale... No nie no...
Bułka z masłem, chłopcy, bułka z masłem.
Kolego, no... No to to jest trochę, trochę niepoważne, kolego. <laughs> Nie wysuwa się, nie wysuwa się bokiem wieży na Polaka, no. E pięćdziesiąt mamy.
Podoba mnie się.
Przy, z przebiciem o dziwo. Te, ten... Tak mu skoczył ten celownik, że... No dziwne w ogóle, że trochę, że trafiło, ale mniejsza o to. Skracamy dystans. Walimy, cofamy, chociaż...
Strzał Iskry Robinsonowski, Kowalski.
Ja nie widzę tylko, że kiedyś kadrupą bardziej wierzą, ale... No cóż. <clears throat> Ma szczęście, że nie ogarnięty gości, bo już by dawno by mógł zniknąć w magazynku.
Postaw mortadelę.
Może.
E, chciałbym też podkreślić, że nasz główny bohater nie używa trochę e, na bogato nie jest aż tak bardzo nie gra, bo zobaczmy, że on miał szesnaście goldowych, dziesięć zwykłych, cztery burzaków <clears throat> i nawet żadnej racji bojowej. Więc można powiedzieć e, szacunek za to, że kolega tak grał w ogóle, szacuneczek. No, ja jestem no, w fakcie takim, że jak ogarniasz grę, to nawet nie potrzebujesz golda, żeby w ogóle przebić podstawowe czołgi, a jak masz jakiś trudniejszy dylemat, czy co, to ładujesz dwójeczkę i trochę rozwiane są problemy, ale problemy się e, tworzą, gdy,
Brzuch też oberwał.
gdy niestety nie wiemy, jaki rodzaj pocisków użyć na jakim sytuacji, więc e, przez to potem ludzie dziwią się, czemu dingamy się, a jak to jest niemożliwe. Czy dostanie koncert? Ajajaj, uciekł. A szkoda, bo może byłby fajny wynik. No siedem jeden, mamy przewagę dużą, więc pojedziemy trochę agresywniej. Trzeba pamiętać, że Ferdek był ostatnio tutaj, na Polance.
Jesteś zbyt za malutki, żeby zbyć takie wielkie goryle.
No i Progetto, obrywamy od Progetta. No i Conquerora. Ale Conqueror się świeci, świeci się jak malinowy. I kolejna buła. sześć i pół tysiąca uszkodzeń. Kocem jeden B już wyjeżdża na nas. Czy on przebije? Nie przebije. Czy my podejmiemy się ryzyka i wyjedziemy na niego? Z jakimś dziwem spenetrowaliśmy go koncertu jeden B i on już został zniszczony. Już siedem tysięcy uszkodzeń przekroczone i nadal łoimy. Conqueror czy... Nie, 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 nie.
Niezły strzał.
What? Ale bardzo słabe losowanie. pięćset siedemdziesiąt H P? W życiu bym się nie spodziewał, że na Polaku mu taki w ogóle losowanie mieć. A ja jestem takim gościem, że trochę pograłem Polakiem. Może nie dużo, ale trochę pograłem. I w życiu coś takiego mi się nie zdarzyło.
Ośmieliłeś się przyjechać po mojej królewskiej stopie.
Więc jak dla mnie to jest bardzo świeża nowość.
No na co jeszcze czekamy? Za mną!
Ale no cóż, czy skupimy się na lajciku? Skupimy się, oczywiście.
Całkiem nieźle.
Już mamy osiem tysięcy przekroczone. Dwa czołgi nam zostały i trzy pociski goldowe. Czy nam postarczy do tego golda? Chyba tak. I Arta się pojawia. Nie wiem, czy Polaczek... Nie, Polak nie spotnął tej Arty. Ale może spotnimy Progetto. Trzeba uważać, bo niestety trzy pechy, dwa przy dobrym losowaniu i już ona będzie po nas. Więc trzeba być ostrożnym. I podpalenie.
Świetne zagranie.
I kończymy dziewięć tysięcy trzysta uszkodzeń chyba. No tak, kończymy. Fajny wynik, fajne zakończenie. Hej, hej i do usłyszenia.